Witam, z tej strony Jakub. Oto przykład, jak się staramy.
Nie spadnie, bo on jest na szpilkach. On ci nie spadnie. Tak jest, on się tu zatrzyma, no. Odkręciłeś? Dobra, to już zostaw. Ściągniemy. Na ziemię.
Ulica Leśna siedemnaście A Ostróda, numer sześćset sześć sto dziewięćdziesiąt pięć zero osiemdziesiąt dziewięć. Godziny otwarcia od poniedziałku do piątku od dziewiątej do szesnastej godziny. W sobotę i w niedzielę nieczynne. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo. Pa, pa.